Masz w glebie za dużo wapnia? Nie panikuj. Daj magnez i potas. One pomogą zrównoważyć sytuację. A jeśli problemem jest nadmiar magnezu, wprowadź siarkę, na przykład w formie gipsu albo siarczanu amonu. Dlaczego? Bo siarka wiąże się z magnezem, tworząc siarczan magnezu, a to forma bardzo dobrze rozpuszczalna. Z jednej strony roślina ma lepszy dostęp, z drugiej nadmiar magnezu zostaje usunięty z gleby, bo siarczan łatwo się wymywa. I to właśnie dlatego poprawia się też struktura gleby, bo magnez, który ją wcześniej zlepiał i dusił, zaczyna schodzić. A fosfor, jak jest go za dużo, to potrafi zablokować mikroelementy cynk, miedź, mangan i nagle roślina niby ma wszystko, a jednak nie rośnie. Dlatego czasem nie trzeba już dokładać fosforu, tylko dać to, co on zablokował. A jeśli Twoja mikrobiologia w glebie nie rusza z miejsca, to nie zawsze chodzi o brak azotu. Czasem trzeba dać bor, siarkę, miedź i trochę próchnicy, bo to one są jak iskra w silniku. Bez nich mikroorganizmy nie mają siły pracować. Gleba to system naczyń połączonych. Nie chodzi o to, żeby czegoś dawać coraz więcej. Czasem trzeba dodać coś innego, żeby ruszyła całość. I to jest właśnie inteligentne nawożenie, a nie na oko i na wszelki wypadek.